Dzień dobry, gościem dzisiejszego programu jest prezydent Łukasz Borowiak, a będziemy rozmawiali, tak jak w zeszłym tygodniu, o najbardziej palących informacjach dotyczących Ukrainy i uchodźców z Ukrainy przybywających cały czas do Leszna.
Witam Panią serdecznie, witam Państwa.
Jesteśmy w drugim tygodniu wojny. Do Leszna przybywa coraz więcej osób przez punkty działające w stacji Biznes. Przewija się ponad 100 osób dziennie. Mamy sytuację, w której zaczynają kończyć się mieszkania. Chciałabym zapytać najpierw o to, jak wyglądamy z miejscami, w których uchodźcy mogliby zostać chociaż na chwilę, dopóki nie znajdzie się dla nich miejsce.
Wróciłem niedawno, byłem w stacji Biznes. To jest mój obowiązek, żeby wesprzeć wolontariuszy, a także moich pracowników, którzy wykonują całkowicie inne zadania. Na dzień dzisiejszy rzeczywiście nie mamy aż takiego dużego deficytu mieszkaniowego, bo sytuacja zmienia się z minuty na minutę. No, ja byłem świadkiem, kiedy do stacji Biznes weszło bardzo dużo uchodźców z Ukrainy. Widziałem bawiące się dzieci w takim kąciku. Widziałem pracę wpisywania do specjalnej bazy, wydawania kart SIM Orange do telefonów. Były rozmowy o mieszkaniu jednym, drugim. To akurat byłem świadkiem i się okazało, że jeżeli apelujemy, no to jednak są ludzie dobrego serca i te informacje zwrotne idą. Ale to się kiedyś skończy. Dlatego też dzisiaj po takiej burzy mózgów przeprowadzonej w stacji Biznes wyślę też pisma do moich kolegów, partnerów, samorządowców, wójtów, burmistrzów powiatu leszczyńskiego, żeby też zaangażowali się. My mamy tak naprawdę bazę już subregionalną, bazę tak obszerną, jeżeli chodzi o obszar terytorialny, że nie zamykamy się. Na przykład wczoraj miałem też fajną rozmowę, bardzo mnie ucieszyła, z burmistrzem Dubielem, który poinformował mnie, a wcześniej jeszcze sekretarza, że jest w stanie wskazać nam ileś lokali. Teraz chcę zaangażować wójtów, burmistrzów, bo kiedy staramy się tak jakoś kontaktować z urzędem jednym, drugim miasta i gminy, tam jest troszeczkę duży spokój, przepraszam. A jednak Leszno jako centrum subregionu przyjmuje jak najwięcej obywateli Ukrainy. Właśnie w moim gabinecie trwa narada w sprawie budynku, który wskazaliśmy do wojewody. Jest to budynek Znajdujący się przy ulicy Strzeleckiej. Tam znajdował się motel, hotel i te pokoje wskazaliśmy wczoraj do wojewody. Chcemy przygotować te lokale. Tak jak na przykład dzisiaj na kierownictwie mówiliśmy, że trzeba będzie kupić nawet dwa automaty do prania, różne elementy potrzebne. No i ten obiekt został wskazany do wojewody, no i będziemy czekać na zielone światełko ze strony wojewody, kiedy ewentualnie możemy uruchomić, czyli ten punkt takich masowego, że tak powiem, zamieszkania. I to jakby jest dla nas teraz najważniejsze, żeby przyjmować, ale już, bo wczoraj Sejm uchwalił tak zwaną specustawę i czytając projekt tej ustawy wiem, że w najbliższym czasie, w momencie podpisania przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, też będziemy musieli się mocno zaangażować, jeżeli chodzi o obsługę administracyjną. Mówię tu o takich wydziałach jak Wydział Spraw Obywatelskich, jak Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, ponieważ w tej ustawie jest bardzo szybka ścieżka zalegalizowania pobytu osób, uchodźców z Ukrainy, ale i do tego też trzeba się przygotować. Też będziemy szukać, mamy bazy danych obywateli Ukrainy, którzy znają język polski, język rosyjski i oczywiście ukraiński, bo będą musieli nam też pomagać przy obsłudze interesantów. I wiem, że będzie to duży wysiłek moich współpracowników. No, gdybym wyprzedził Pani pytanie, czy będziemy chcieli zatrudnić jeszcze na przykład ten, być może zatrudnimy na umowę zlecenie obywateli Ukrainy, tak jak to w przypadku uruchomienia punktu w stacji Biznes, gdzie no, musimy mieć osobę, która się komunikuje. Szczerze mówiąc, po tej wizycie dzisiaj w stacji Biznes mocno się wzruszyłem, bo to są osoby, które rzeczywiście potrzebują wsparcia nie tylko materialnego, ale także wsparcia psychologicznego, ale też to, co jest miłe, sympatyczne, przychodzą ludzie do stacji Biznes, wolontariusze, osoby, które przynoszą ciepłe posiłki. No, chciałbym, ja to dzisiaj mówiłem w radiu, żeby ta energia cały czas była mocna, żeby nie osłabiała się, żebyśmy wiedzieli, że trzeba pomóc. Bo dzisiaj na kierownictwie też tak naprawdę wszyscy chyba stwierdziliśmy, to też można usłyszeć od komentatorów, którzy komentują wydarzenia na Ukrainie, że obywatele Ukrainy walczą za nas. Walczą za nas, no bo te działania Putina chyba według mojej oceny miały iść jeszcze dalej i no, trzeba po prostu pomóc. No, i to jest dla nas bardzo ważne, istotne.
Fajnie by było, gdyby jeszcze Unia Europejska wsparła finansowo, bo dzisiaj tak naprawdę my ponosimy ogromne koszty jako samorząd. I samorządy walczą z tym problemem, dużym problemem i każda osoba z Ukrainy będzie miała wsparcie, ale też chcemy wyważyć, bo niestety mamy też telefony od niezadowolonych mieszkańców Leszna, które mnie osobiście dziwią, dlaczego oni otrzymują pomoc, a my takiej pomocy nie otrzymujemy. To jest takie trochę bardzo słabe, trudno mi to skomentować, ale wiem, że na przykład po rozmowie, bo wczoraj też miałem bardzo długą rozmowę z prezydentem Zielonej Góry, Januszem Kubickim, identyczne mają problemy, ale są też wójtowie, burmistrzowie, którzy na przykład podejmowali decyzję, aby bezpłatnie na przykład <clears throat> otworzyć basen dla obywateli Ukrainy, dla uchodźców. No to burzą się mieszkańcy gminy, dlaczego akurat oni też nie mają bezpłatnego basenu. No tu prosimy też o zrozumienie, bo to jest pomoc czasowa. Wiemy, że wielu obywateli Ukrainy chce powrócić do swojego miasta, państwa. Pytanie kiedy, ale też wiemy, że tu są osoby, które tak zostały zdiagnozowane przez wolontariuszy i nas, że chcą wyjechać dalej na zachód. Dzisiaj na przykład taka fajna, dobra informacja, że jest przedsiębiorca w Lesznie, który złożył nam ofertę, że jest praca w Holandii dla osób z Ukrainy. Spokojnie można ich przewieźć i zatrudnić i na pewno tacy chętni będą. Dzisiaj też dostałem fajną informację, w sobotę przyjedzie duży transport ze Szwajcarii. Wysyłamy to, co potrzebujemy i w sobotę nastąpi rozładunek. Jest to mieszkaniec Leszna, który pracuje w Szwajcarii. No to są miłe, fajne informacje o tym, że jest bardzo duża paleta sponsorów, firm leszczyńskich, które potrafią udostępnić nie tylko podstawowe artykuły, czy też dać samochód, który jest potrzebny. Tu w przypadku akurat, przepraszam, ale warto powiedzieć, mówię tu o firmie Toyota z Leszna. I są też firmy, które wskazują nam przestrzeń magazynową, bo tego też nam brakuje. To też zostało zweryfikowane, że takich magazynów nie mamy. I to jest bardzo fajne, że jest wiele, wiele firm, przedsiębiorców, którzy po prostu chcą pomóc i nie liczą się z wydawaniem środków. Natomiast na moje pytanie dzisiaj W stacji Biznes, kiedy to się skończy? No nikt nie jest w stanie po prostu odpowiedzieć, bo wczoraj obsłużyliśmy, a wiem, że pani redaktor też się mocno angażuje, za co serdecznie dziękuję. Wczoraj pracowaliśmy do 22 i obsłużyliśmy prawie 230 obywateli z Ukrainy, czyli przede wszystkim matki z dziećmi. No to jest bardzo fajna sprawa, że nie zamykamy tego obiektu do 20, tylko pracujemy, aż załatwimy wszystkie kwestie, te nazwijmy to administracyjne. I to jest miłe.
Tu się w pełni zgadzam, bo ja jeżeli bywam w stacji Biznes, to właśnie na tym dyżurze od 17 do zamknięcia i wcale nie jest to godzina 20, bywa różnie, bywa 21, bywa jeszcze później.
Tak.
Poruszył Pan bardzo wiele kwestii, które ja również chciałabym jeszcze dzisiaj uporządkować. Więc zacznę może od pierwszego punktu, bo owszem, szykujemy z wojewodą jakieś miejsce, prawda? Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że umieszczenie uchodźców w tych miejscach, które są szykowane z wojewodą, wymaga kontaktu ze służbami wojewody. Niestety w stacji Biznes bywają też takie momenty, że przywożona jest rodzina, która nie ma absolutnie dokąd iść. Ktoś ich przywiózł, koniec. Nie mają gdzie zostać, jest sześcioosobowa rodzina.
Są takie przypadki.
Na ten moment w bazie danych dysponujemy głównie pokojami, już nie mieszkaniami. Czy jest szansa na zorganizowanie, tak jak zrobiło ileś samorządów lokalnych w okolicy, jak na przykład Bojanowo czy Śmigiel, bez służb wojewody, jakichkolwiek miejsc noclegowych, żeby takie osoby mogły zostać tam chociaż na noc, zanim uda im się coś znaleźć?
Tak, właśnie tak jak powiedziałem, w trakcie tego wywiadu trwa narada. Szukamy takich obiektów i takie obiekty są. Przede wszystkim są to obiekty sportowe, które moglibyśmy przekazać. No, tu akurat w przypadku hali Trapez nie możemy, bo być może w najbliższym czasie będzie on remontowany, aczkolwiek nie wiem, jakie będą oferty, bo wszystko idzie tak w górę, że boimy się w ogóle o realizację dużych inwestycji i na pewno znajdziemy. Z tego, co mówi mi Leszek Szabłowski, który jest moim pełnomocnikiem w kwestiach uchodźców z Ukrainy, mówi, że na razie wszystko ogarniamy. Przepraszam za kolokwializm, ale dzisiaj podzielił się taką oto informacją, że w stacji Biznes pojawił się obywatel Ukrainy, który odebrał dzieci, które jechały z Krakowa. Jego żona, czy była żona, po prostu wsadziła dzieci i one przyjechały tu do Leszna i on chciał je zostawić. On chciał je zostawić, ale dzisiaj przyszedł. Coś się pozytywnego musiało zadziać, że przyszedł z tą czwórką dzieci, rozmawiał z nami, ale był taki moment, gdzie po prostu chciał zostawić dzieci i chciał po prostu odejść albo wyjechać z Leszna. To są też dramatyczne sytuacje i tu pani też redaktor, która udziela się jako wolontariusz, widzi, jakie są różne sytuacje. Każda sytuacja jest inna. Na pewno tu znajdziemy takie obiekty. Jesteśmy też w kontakcie z jednostką wojskową, bo mamy możliwość pozyskania 100 łóżek polowych, natomiast one są przygotowane na stworzenie takiej tej bazy jeszcze covidowej.
Tak.
I wiem, że szefostwo garnizonu Leszno ma się kontaktować z wojewodą, żeby wykreślić, że tak powiem, tą salę gimnastyczną z tymi łóżkami, z tej bazy zabezpieczenia przestrzennego związanego z COVID-19. I tu też wojsko nam pomoże. Natomiast też dzisiaj na kierownictwie uznaliśmy, że rezerwę celową, którą ma Wydział Zarządzania Kryzysowego, wcześniej to była kwota 1 200 000, którą całą skonsumowaliśmy na walkę z pandemią, będzie możliwa do właśnie realizacji takich różnych zadań, działań związanych z ochroną osób z Ukrainy i to będziemy robić. No te pieniądze na pewno będziemy wydawać i jesteśmy przekonani, że to mogą być niewystarczające pieniądze i dlatego też jako samorządowcy apelujemy do rządzących, żeby jednak znalazły się te pieniądze. Wiem, że przy procedowanej ustawie ma być to kwota 40 zł dziennie za lokal. Czy to jest wystarczające? No trudno mi powiedzieć. Dla mnie ważne jest to, żebyśmy cały czas też uczestniczyli w zbiórkach, przede wszystkim produktów żywnościowych, tak jak na przykład tu od kilku dni w Urzędzie Miasta jutro mamy dostarczyć te potrzebne produkty długoterminowe i zawieziemy do magazynów. Bank Żywności apeluje, jest duży zryw. Też cieszę się bardzo, bo dzisiaj ta informacja mnie ucieszyła. Jest przez Stowarzyszenie Wygraj Siebie założone specjalne subkonto i tu Ania Szymańska jako pełnomocnik prezydenta do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi przekonała. Nie było tak łatwo znaleźć organizację i tu akurat pani Teresa Rękosiewicz jako szefowa wyraziła wolę i to subkonto już w tej przestrzeni publicznej jest podawane. No i z tego, co mi Leszek powiedział dzisiaj rano, pieniądze są wpłacane, także to też nam pomoże, jeżeli chodzi o wydatki przede wszystkim związane z ochroną życia ludzkiego, bo tak to trzeba nazwać.
Zdaję sobie sprawę, że na ten moment trwa narada i cała ta sytuacja zmienia się diametralnie z dnia na dzień. Natomiast na ten moment większość pomocy w Lesznie bazuje mimo wszystko na ogromnym zaangażowaniu wolontariuszy. To trwa już 2 tygodnie, ta energia w którymś momencie może się wyczerpać. Przez stację biznes przewijają się dziesiątki wolontariuszy ukraińskojęzycznych. Jaki mamy plan na dłuższy, bo wiemy, to nie jest sprint, to jest maraton.
My się tego, pani redaktor, wszystkiego uczymy. Ja jeszcze 2 lata temu bym nie zdawał sobie sprawy, że wszystko przez okres pandemii się tak pozmienia, że musieliśmy skupić się na działaniach związanych z ochroną też życia ludzkiego. Dzisiaj też się wszystkiego uczymy. Jak pani doskonale wie, tam teraz chcemy poprawić komunikację, bo ta komunikacja jest najgorsza, jeżeli chodzi o nasze służby, o wolontariuszy. Chcemy to poprawić. Animusz jest i daj Boże, żeby ten animusz był cały czas. No, my musimy im pomóc. Pomaga też wiele krajów, ale ja mam nadzieję taką, że no będzie dobrze, no, że będzie ta energia przede wszystkim osób, które pomagają. Proces będzie bardzo długofalowy. Ja jako prezydent miasta Leszna i pani też się z tym zgodzi, jestem przyzwyczajony do życia już z obywatelami Ukrainy, Gruzji. Oni są bardzo potrzebni przedsiębiorcom, bardzo potrzebni, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w mieście. Te pytanie jest bardzo trudne. Ja po prostu życzyłbym sobie, <clears throat> żeby ta energia była. Ja rozmawiam z innymi prezydentami miast, to oni tak naprawdę rzadko są już teraz widywani w urzędzie. Pracują w terenie. Przykładem prezydent Przemyśla, prawda? Próbowałem z nim się skontaktować, no to pani w sekretariacie powiedziała, że pan prezydent w ogóle nie pojawia się w urzędzie miasta. No taka jest teraz rola wójtów, burmistrzów, prezydentów w naszym kraju. Ja też muszę jeździć i będę jeździł, bo to jest też pokazanie, że się identyfikuję z moimi współpracownikami, wolontariuszami, ale była trauma dzisiaj, kiedy wyszedłem, bo widok no, zmęczonych obywateli Ukrainy i dzieci, od niemowlaków po dzieci starsze, no nie jest miłym widokiem, prawda? Dlatego chciałbym tu zaapelować, że osoby, które chciałyby pomóc w różny sposób, czy przelać pieniądze, czy kupić makaron, wodę, te produkty też podajemy na naszych stronach internetowych. Serdecznie zapraszam do kontaktu z Bankiem Żywności, serdecznie zapraszam do kontaktu z wolontariuszami, pracownikami, którzy pracują w stacji Biznes. My już teraz wiemy, co potrzeba, diagnozujemy to wszystko. Jeżeli Państwo chcecie pomóc, to naprawdę bardzo, bardzo z tego faktu się ucieszę. Dużo osób przechodząc, widzi, co się dzieje, wchodzą, pytają się. No, taki zryw, pozytywny zryw Polaków, no i musimy przetrwać ten trudny okres i tylko możemy trzymać kciuki, że wojna na Ukrainie zostanie zakończona z tym pozytywnym skutkiem, że Ukraina będzie państwem na mapie świata. Tego bym sobie życzył, ale też przez te 2 tygodnie, jak pani doskonale wie, chyba Jesteśmy też zmęczeni, bo te przekazy medialne są no, dramatyczne i osoby, które dzwoniąc do urzędu mówią, dlaczego wy tak chcecie pomóc i tak dalej, no to tego się nie da skomentować. Ratujemy ludzkie życie i to jest dla nas najważniejsze. Natomiast inne działania miasta, te ważne, jeżeli chodzi o procesy inwestycyjne, ja tak w ostatnim czasie sobie powiedziałem na kierownictwie, my przestajemy o tym mówić. My codziennie, mając naradę, mówimy o tych problemach, które dzisiaj są też przedmiotem naszego spotkania. No, musimy jakoś zadziałać. No.
Chciałabym, żebyśmy skupili się w tej chwili na najważniejszych potrzebach. Bank Żywności sygnalizuje, że kończą im się zapasy jedzenia, które zostały przyniesione przez bardzo wielu wolontariuszy. Problemy są też z ciepłymi posiłkami, które wydawała Spółdzielnia Socjalna Wita. Był taki moment, że skończyły się bony, które można było wydawać na te posiłki osobom z Ukrainy. Czyli jednym z najważniejszych punktów jest w tej chwili potrzeba jedzenia. Wiemy już, że wolontariusze, pojedyncze osoby, które zrobiły bardzo dużo, te produkty na dłuższą metę nie wystarczą. Myślę, że czas zaapelować do firm.
Apelujemy do firm i firmy z nami się też kontaktują. I pracownicy też udzielają informacji i to jest, tak jak już wcześniej powiedziałem, bardzo dobra informacja. Natomiast no, ja będę chciał zaangażować wójtów, burmistrzów naszego regionu, żeby choć te problemy lokalowe chociażby były po części rozwiązane. Też dzisiaj rozmawialiśmy o dworcu. Ten dworzec mógłby być otwarty, tak, jeżeli chodzi o poczekalnię, przecież oni tu przyjeżdżają, całe piętro jest zamknięte na klucz i będziemy oczywiście pisać pismo do PKP, chyba nieruchomości, żeby po prostu też zaczęli rozumieć, że ich przestrzenie te kolejowe muszą być otwarte w taki oto sposób, żeby chociażby ten obywatel Ukrainy, który przyjedzie nad ranem, żeby mógł, no może nie położyć się spać, no ale odpocząć, a to wszystko jest pozamykane.
Całe piętro w końcu mamy.
Pytam się dlaczego, prawda? Przecież też spółka kolejowa jedna druga mogłaby się w jakiś sposób zaangażować. No my mamy oplakatowane tam te przestrzenie, żeby skierować, ale no chciałbym, żeby też inne podmioty się zaangażowały. No ten przypadek właśnie zamknięcia tej przestrzeni na pierwszym piętrze jest takim przykładem, że po prostu ktoś chyba logicznie nie myśli. No.
A wskażmy, że jeden z dwóch pociągów z Przemyśla, który <clears throat> przyjeżdża do Leszna, przyjeżdża w takich godzinach, że stacja biznesu już zazwyczaj nie pracuje i te osoby muszą się gdzieś podziać.
Pani redaktor, jechałem nad ranem do Międzyzdroi na 2 dni. I był to właśnie pociąg, który jechał ten. Kupiłem bilet, Z rezerwacją miejsca. Niestety tego miejsca nie było, bo właśnie zmęczeni obywatele Ukrainy kierowali się przede wszystkim na północ, do Szczecina. Trochę osób wyszło w Poznaniu. No i mając bilet z rezerwacją, po prostu byłem świadkiem horroru w pociągu. I też chciałem się skontaktować z prezydentem Przemyśla. Szukam cały czas kontaktu do niego, ale już gdzieś go zlokalizowałem na portalach społecznościowych, żeby zapytać się, czy my możemy akurat nad ranem, jak oni wyjeżdżają, czy oni mają ciepły posiłek zapewniony w Przemyślu, czy mają prowiant, bo tego nie widziałem, bo jeżeli byłaby taka potrzeba, no to w tym momencie moglibyśmy też zrobić 2-3 akcje i ewentualnie dostarczyć do pociągu przede wszystkim tej chyba drugiej klasy, do tych wagonów, nawet tą wodę, tak? Czy też suchary, a może nawet i kanapki, prawda? Moglibyśmy to zrobić, dlatego też chcę się dowiedzieć, w jakim stanie oni wyjeżdżają, tak? Bo no też w Warsie wielu spało na podłodze, no nie był to przyjemny widok i tu można pokazać, ja no, widziałem ten obraz po prostu bezpośrednio wchodząc do tego pociągu, a nie pomyślałem nawet o tym. Nie? Dopiero potem patrzę, Przemyśl i ja mówię, Jezus, a tam pełno właśnie osób uciekających w kierunku Poznania, czy też w kierunku Szczecina.
To jeszcze jedno pytanie. Czy była próba może zaangażowania leszczyńskich restauratorów? Jak wiemy, nie zawsze całe jedzenie się sprzeda z konkretnego dnia. Czy jest szansa, żeby oni się zaangażowali, te resztki jedzenia, to są często całe posiłki, przynosić gdzieś, przekazywać dalej, chociażby przez Bank Żywności?
To jest ciekawa sugestia. Będziemy jutro na ten temat rozmawiać. Leszek był dzisiaj bardzo mocno zmęczony. Nie zdawał sobie sprawy, że taką będzie pełnił rolę przez okres ostatnich dni. Natomiast tak, spróbuję przez Wydział Rozwoju, przez Izabelę Wojciechowską właśnie poprosić o to, czy by restauratorzy nie mogli dostarczać, a może już dostarczają. To trzeba zweryfikować, ale sugestia bardzo dobra, pani redaktor. Muszę to po prostu zweryfikować.
Przed nami wiele jeszcze tego typu tematów. To będzie na pewno gorący temat jeszcze przynajmniej przez najbliższe tygodnie. Miejmy nadzieję, jak najkrócej. Myślę, że do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.